Hej, mamy najlepszą porę na przesadzanie, dlatego podpowiemy Wam, jak to zrobić i uniknąć popularnych błędów. Zaczynamy! Przesadzamy rośliny po zakupie z podłoża produkcyjnego lub gdy widzimy, że korzenie nie mają już miejsca na rozwój i dosłownie chcą wyjść z doniczki. To najwyższa pora na zmianę. Podstawa to odpowiednie podłoże. Pamiętajcie, że ziemia uniwersalna nie zapewnia dobrych warunków dla zdrowego rozwoju korzeni. Każda roślina ma inne wymagania, dlatego warto wybrać dedykowane rozwiązanie dopasowane do jej potrzeb. Podłoża różnią się składem i są skomponowane tak, aby zapewnić odpowiedni drenaż, przepuszczalność powietrza i wspierać odporność roślin. Teraz ostrożnie i starannie oczyszczamy system korzeniowy ze starego podłoża. Wybieramy nową doniczkę o kilka centymetrów szerszą niż poprzednia, nie może być jednak zbyt duża. Pamiętaj o odpływie wody. Jeśli nie masz osłonki z wkładem lub doniczki z otworami, zrób je samodzielnie, a dno możesz dodatkowo uzupełnić warstwą drenażową, np. keramzytem. Korzenie zasypujemy ziemią na odpowiednią głębokość, nie za płytko, ale też nie za głęboko. Odsłonięte korzenie spowodują niestabilność rośliny, a zbyt głębokie zasypanie może skutkować gniciem. Po przesadzeniu roślina potrzebuje czasu na adaptację, a świeże podłoże jest dość wilgotne i zasobne w składniki odżywcze, dlatego warto stosować umiarkowanie w podlewaniu, a nawozy użyć dopiero po kilku tygodniach. I gotowe! Prawda, że tak niewiele potrzeba, aby pomóc naszym roślinom rozwijać się pięknie i zdrowo?